Dziś siedemdziesięciopięcioletni pan przywiózł do mnie do naprawy trzynastoletnią totalnie zajechaną kosiarkę. Obudowa kosiarki to jeden wielki spaw, a w miejscu, gdzie spawów nie ma, jest popękana, jest złamana niemal całkowicie, dlatego też nóż pracuje bardzo blisko trawnika. Jeśli jesteśmy w temacie noża, to można powiedzieć, że jego już po prostu nie ma. Kosiarka odpala i gaśnie, zapchany jest gaźnik, dodatkowo już kilka lat temu musiała się zepsuć uszczelka pod głowicą, bo bardzo słychać, jak ucieka kompresja. Według mnie nie ma sensu tego naprawiać, ale starszy pan jest z niej bardzo zadowolony, stwierdzi, że od trzynastu lat mu pracuje, bardzo ładnie i nisko kosi trawę, na czym bardzo mu zależy, i twierdzi, że takiej kosiarki już nie kupi. No więc gaźnik został wyczyszczony, założony został używany nóż z odzysku, aby nieco obniżyć koszty, wymieniony panel od regulacji, dodatkowo regulacja zaworów, regulacja regulatora obrotów, głowica kosiarki poluzowała się z wiekiem, dlatego też uciekała kompresja, zostało to również naprawione. Co najważniejsze, kosiarka działa i kosi naprawdę nisko.